Witam serdecznie. Nazywam się Robert Cyrzan. Mamy dziś niedzielę, 5 maja 2019 i w tym filmie postanowiłem Wam wytłumaczyć, czy to jest dobre słowo, pokazać i tematykę dostrajania szablonów inwestycyjnych. O co chodzi? Często słyszymy, że te szablony, no nic z nich nie widać. No faktycznie, no widoczność jest bardzo zła, dużo tutaj takich gryzdołów, nie wiadomo, jak do tego dojść, no nie? <clears throat> Okej. Na wstępie, od czego zacząć? Analizujemy szablony w tych sekwencjach, w których jest podana nazwa szablonu. Te szablony zazwyczaj mają podaną częstotliwość czasową. Jak to wygląda? Jak to wygląda? Już pokazuję. Przykładowa nazwa szablonu. O, coś takiego na przykład. Daksik, kreska, a, data, kiedy został zrobiony, plus częstotliwość, tak? Że na tym szablonie pracuje się od D1 do M30. To są szczególnie ważne <clears throat> częstotliwości czasowe, na których wykonałem tą grę. Ok, to raz, tak to wygląda pod kątem nazwy. Natomiast jak je dostrajać? No jeżeli piszę na przykład od W1, no to przyglądamy się W1, tak? W1, no rzeczywiście jest bardzo słabo widoczne, no praktycznie. Ale co możemy zrobić? Na szczęście oprogramowanie MT4 ma coś takiego jak takie lupki, tak? Plusik, minusik, tak? Czyli możemy ten obraz oddalać, możemy go przybliżać. I to jest właściwie główne narzędzie dostrajania. Ok, dobra. W1, no co widzimy? Widzimy tutaj na pewno jakiś prostokąt, to jest bardzo dobrze widoczne, no i bardzo dobrze widoczny jest tutaj żółta formacja, tak? Co by nas jeszcze interesowało, z pewnością jest ta czerwona linia, gdzie tutaj cena tygodniowa zamknęła. To jest troszeczkę słabo widoczne, natomiast jak bliżej się przyjrzymy, no to widzimy, że cena W1 tutaj spada, że jesteśmy coraz bliżej właśnie tej czerwonej linii, która jest ważnym miejscem Ważnym miejscem dla ceny, dlatego że cena może tutaj albo odbić do góry i kontynuować wzrosty, albo też może przebić aż do formacji tutaj tak trochę z oddalenia widocznej i tam dopiero podjąć decyzję, tak, co dalej, czy iść do góry, czy też wybić tą formację i zejść jeszcze niżej. No i generalnie to jest pełna informacja, jaką potrzebujemy na temat W1. Co nam jeszcze się w oczy rzuca, jest z pewnością ta niebieska linia. Ta niebieska linia została wykonana z myślą tutaj o tym podbiciu. Kiedy przybliżymy tutaj, widzimy też, że cena dotarła też do tego niebieskiego ujęcia. Kto wie, czy to niebieskie ujęcie nie jest nawet ważniejsze tutaj od tej linii. Trudno powiedzieć, no bo jeżeli z jednej strony ta czerwona linia może zadecydować, czy pójdziemy tutaj wyżej, no ale z drugiej strony mamy tutaj jeszcze tą drugą czerwoną linię, więc jest kilka bezpieczników, które mogą zagwarantować odbicie z powrotem w kierunku trendu. No i chyba to by było wszystko, co potrzebujemy <clears throat> pod kątem informacji W1. Przechodząc na D1, jak to dostroić? Na D1 widzimy szczególnie dobrze widoczną tą formację, która sięga aż dotąd, do 82,10, czyli jeżeli miały być te wzrosty, no to od tego momentu, który został zamknięty ostatnia tygodniowa świeca, no to jest ponad 10 dolarów do zrobienia. Czy mało, czy dużo, trudno powiedzieć. Wydaje mi się, że 10 dolarów na Brencie, na ropie Brent, to jest całkiem spora kwota, więc trudno powiedzieć. Z drugiej strony no jest też spory potencjał do spadków i te spadki mogą tutaj bardzo łatwo powstać. Przyjrzyjmy się, jak zamknęła świeca piątkowa. Piątkowa świeca zamknęła tutaj w tym prostokącie. Widać, że nie został on wybity. Oprócz tego widzimy tutaj tą czarną linię. Czym jest ta czarna linia? Ta czarna linia to jest też taki pewien rodzaj wsparcia.
Widzimy, że on się tutaj bardzo, że cena ładnie tutaj często już wcześniej reagowała. Być może zareaguje jeszcze raz, być może następny tydzień będzie już znowu wzrostowy. Trudno powiedzieć, zobaczymy, jak to będzie. W mocnym przybliżeniu znowu dostrajamy nasz obraz. Rzuca nam się na dziennym, że mamy tutaj dwie formacje. <clears throat> Dlaczego dwie? Dlatego, że zostały różne mierzenia wykonane. Częściowe mierzenie tutaj tego podbicia i ta konsolidacja od najniższego miejsca tej konsolidacji cenowej i pełne mierzenie od całego tego podbicia. Jak oddalimy ten obraz, to by było to miejsce. I to się tutaj informacja przychodzi ta sama, że to jest to miejsce, tak? Więc to prawdopodobieństwo, że rzucą cenę aż do 67,19, czyli 3 dolary niżej, no jest całkiem spore. I należałoby się wstrzymać do momentu reakcji przy tej czarnej linii. Taki jest mniej więcej przekaz z tego D1. Tutaj widzimy, że D1 już, że ta linia została już zanegowana. Widzimy też, że piątek zamknął się poniżej tej linii. Jeżeli poniedziałek będzie podobny, no to spadki będą kontynuowane w pierwszej kolejności tutaj, bo tutaj widzimy też jest jakieś takie wsparcie. Generalnie to jest logistyka, tak? Natomiast logistyka ma też coś takiego jak ma podobny przekaz jak wsparcie, dlatego że na liniach logistycznych są dokonywane zakupy w zależności od tego, gdzie leży cena, co prowadzi do tego, że reakcja cenowa przypomina często reakcję pierwszego kontaktu, jakby to był kontakt z wsparciem lub oporem, tak? Czyli cena reaguje, jak piłka od ping-ponga, często odbija wtedy, tak? No bo jeżeli ktoś zakupuje, ma plan, że robi zakupy na tych liniach, no to w tym momencie <clears throat> reakcje są podobne jak przy kontakcie wsparcia i oporu. Ok, schodzimy jeszcze niżej, H4. Na H4 wyłania nam się znowu nowy obraz, znowu dostrajamy do znacznej odległości, która przypomina D1. Tutaj też widzimy, że cena ledwo, ledwo, ale wybiła się poniżej tej linii, co dało sygnał niedźwiedzia. Natomiast jest jeszcze jeden bezpiecznik, to jest ten prostokąt, tak? I ten prostokąt leży na wsparciu cenowym, czyli na tym zielonej linii. I to niedźwiedzie będą musiały to jakoś pokonać, jeżeli chcą kontynuować dalsze spadki, tak? Natomiast byki by musiały w tym momencie, no jakie by miały zadanie byki?